Cześć, siemano, tak sobie ciacham te wilki, ciacham i naszły mnie takie przemyślenia, nawet próbowałem to nagrać ciachając, ale powiem wam, przemyślenia są e, na tyle e, poważne, że, że, że po prostu sykator e, do kieszeni i już wam mówię, e, o co e, chodzi. Zbliżamy się wielkimi krokami e, do zbiorów e, i tak naprawdę w naszej e, branży są jakieś tematy zastępcze, a brakuje nam naprawdę profesjonalnego podejścia do sprzedaży, do biznesu, do planowania i tak dalej, i tak dalej. Ostatnio na Wokandzie temat zatrudniania cudzoziemców. No właśnie, czy to jest temat polityczny, czy coś? No, przedstawienie go miało lekki smak polityczny. Nie do końca wyczerpywało temat. Miało znowu zagrać, mam wrażenie, na emocjach, a nie stwierdzić faktów, czy, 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 czy wiecie, czy, czy być takim obiektywnym przedstawieniem sytuacji. Kolejna, kolejny temat, który wzbudził ogromne zainteresowanie. Słuchajcie, czytałem komentarze pod postem S A D dwadzieścia cztery na temat importu, no nie wiem ilu, czterech, pięciu samochodów włoskiej gali w okresie dziesiątego sierpnia, gdzie polskie jabłka były niedostępne. Bardzo ciężko było kupić te jabłka. No i było do wyboru kupić galę z Włoch za cztery złote z transportem, albo kupić Prince'a polskiego za wagę w skrzyni za cztery pięćdziesiąt, gdzie mamy dwadzieścia do trzydziestu procent odrzutu. No i gdzieś tam kilka tych samochodów było sprowadzonych. Jaki lament w internecie, że ojej, to jest działanie na, na niekorzyść. Powiem wam, że mnie to w ogóle absolutnie nie rusza i uważam, że to było działanie, no właśnie, powiem to otwarcie i żeby to wybrzmiało. Było to działanie słuszne, ponieważ udało się utrzymać odbiorców i zadowolić odbiorców. No właśnie, nie jest jakby grupy czy podmioty handlujące muszą spełniać oczekiwania odbiorcy, a odbiorcy oczekują w całym roku konkretnych dostaw jabłek. I teraz co? Jeżeli ja nie mam jabłek jako, jako grupa czy jako firma handlująca, to co? Mam powiedzieć odbiorcy, że no nie mamy teraz, przez miesiąc nie będę ci dawał jabłek. No to jest w ogóle absolutnie niepoważne, bo potem będą konsekwencje tego takie, że we wrześniu, w październiku, kiedy tych jabłek będzie dużo, ja jako odbiorca wypadnę z tego rynku, bo ten kupiec w sierpniu kupi od kogoś innego i powie, wiesz co, fajnie było z tobą, ale ty jednak nie spełniłeś moich oczekiwań, bo ja chciałem jabłko cały rok, a ty po prostu Przez ostatni miesiąc nie mogłeś mi jakby podać jabłka, które oczekiwali konsumenci. No to jest jakby stricte antybiznesowe zarządzanie handlem. Ale z punktu widzenia, widzę sadowników, czytając komentarze, no to był wstyd, to była hańba. No ludzie, jakimi my się emocjami, emocjami kierujemy, zamiast kierować się długofalowym interesem w branży. No to jest po prostu masakracja. Więc nie mamy żadnego planowania, tak naprawdę nie wiemy, ile mamy tych jabłek, nie wiemy tak naprawdę, jakie mamy te jabłka. My jako sadownicy nie wiemy, jaka jest sytuacja na świecie, nie wiemy, jak będzie wyglądał handel, nie wiemy, jak będzie wyglądało podejście marketów, ponieważ my nie oczekujemy rzetelnych informacji i planowania, tylko my non-stop podąża, podążamy tymi emocjami, tematami zastępczymi, biciem piany i co jest ważne, i też chciałbym, to, żeby to wybrzmiało, szukaniem wroga. Wszystkie podmioty, które na nas zarabiają, e, czy branża przetwórcza i tak dalej, mam wrażenie, że ciągle podsyłają nam wroga, żebyśmy my mieli za, ciągle jakiegoś wroga, żebyśmy by, my byli przeciw. Bo my nie możemy być za czymś, my ciągle musimy mieć przeciw. Raz wróg jest taki, raz taki, raz taki i ciągle się nakręcamy tymi emocjami i tym wspólnym wrogiem i narzekaniem, że to nie można, że to się nie opłaca, że to, że tamto. I powiem wam, wracam, powiem wam, że no właśnie, idąc w tą stronę, tą, tymi emocjami, trzeba zawrócić. Trzeba zawrócić i e, trzeba e, poszukać e, jakichś e, rozwiązań. E, ja nie mówię, żeby świat zmieniać, ale żeby chociażby mieć świadomość, że ten świat da się zmienić. I powiem wam, że ostatnio miałem ogromną przyjemność uczestniczyć w spotkaniu w mojej grupie, do której sprzedaję dziewięćdziesiąt procent towaru, a może nawet dziewięćdziesiąt pięć procent we Fruit Family i tam właśnie było spotkanie członków i omówiliśmy sobie to, jak ma wyglądać przyszły sezon, jakie są oczekiwania odbiorców, jak to będzie wyglądało z ordzawionym jabłkiem i tak dalej, i tak dalej. Bo słuchajcie, ja bym chciał, żeby to jabłko ciągle kosztowało trzy złote. Ale to, ile kosztuje jabłko, decyduje o tym konsument. Bo jeżeli ja idę kupić sobie buty, to ja nie kupuję butów, które ktoś mi wciska, tylko kupuję buty, które mi się podobają. I jakby jest, rynek jest rynkiem konsumenta, końcowego konsumenta. No i trzeba sobie z tym, trzeba się z tym absolutnie e, pogodzić. I tę narrację, e, że no właśnie, jest mało, wszystko, narrację sadowników, wszystko przemarzło. No słuchajcie, tu akurat jesteśmy pod działką, gdzie mieliśmy zraszanie nadkoronowe, sprawa wygląda naprawdę e, dobrze. Ale te narracje, no że przemarzło, że nie będzie, że minimum trzy złote, a potem jak zwykle kończy się tym, że sprzedajemy te jabłka w, w połowie ceny, którą oczekujemy na początku. No, no, brakuje tej stabilizacji i tak dalej, i tak dalej. I właśnie o, ogromne podziękowania mm, dla chłopaków z Fruta, że takie spotkania są organizowane. Nie będę mówił o szczegółach tego spotkania, bo to jest, było spotkanie absolutnie zamknięte. I chciałbym, marzę o tym, żeby tak jak we Włoszech, gdzie byliśmy rok temu, odwiedzić grupę producentów. Byliśmy tam wtedy, kiedy trwały, uwaga, piąte zbiory, piąte, piąta przerywka Pink Lady. Żeby tak jak tam gdzieś ten poziom organizacji był większy, gdzieś ten poziom hmm, świadomości był większy, gdzieś ten poziom planowania był większy, tak żeby no konkurować ze wszystkimi na świecie i skupić się na tym, żeby wygrać tą konkurencję, żeby, żeby jędrność tego Prince'a w lipcu była na poziomie osiem i dziewięć, bo takiego Prince'a ostatnio miałem okazję właśnie w lipcu zjeść z zagranicy i to naprawdę był kosmos, to był kosmos. A my się skupiamy na tym, żeby tutaj jak te dziki, zobaczcie, jak te dziki tu, jak te sadownicy i branża jak te dziki, ryć tutaj w tym własnym ogródku, tutaj na tym własnym polu, ryć, zabijać się, e, oskarżać, manipulować, wyzywać innych od złodziei. No to jest po prostu, słuchajcie, skandal, więc ja naprawdę jakbym, jakbym mógł, to bym z tego podwórka tak troszeczkę tak kroczek w bok, o, i tu sobie popatrzył i powiedział papa, papa, skupmy się, nie wiem, czy to się, e, wydaje mi się, że to się da radę zrobić, e, na początku zrobić to w naszych głowach, w naszej mentalności, ażeby tą branżę troszeczkę uzdrowić, tą naszą, żeby poprzez takie właśnie spotkania, jakie ostatnio się odbyło i tak dalej, żebyśmy my świadomie podejmowali decyzje na temat tego, co robimy, jak robimy, żeby właśnie był więcej planu, więcej takiego działania do przodu, no i nie podążania tymi emocjami i, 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 i kopaniem się własnym po kolanach, bo to absolutnie nie pomaga, absolutnie to nie pomaga. Szkoda, że tak jest, mam nadzieję, że to się w przyszłości zmieni. Ach, tak trochę gorzko się zrobiło na koniec. Tutaj też ligol pod fliperami, od razu widać efekty. Powinna być tutaj, powinno być tutaj wykonane przerzedzanie. Nie było przerzedzania, bo nie wiadomo było, jak to się zachowa, jeżeli chodzi o opad czerwcowy, jeżeli chodzi o tą jakość jabłek, jeżeli chodzi o ilość pestek na drzewie i tak dalej, i tak dalej. Sady w Polsce nie wyglądają idealnie, nie wyglądają em, wzorowo, ale to nie znaczy, że my mamy wołać o pomstę do nieba, że wszyscy muszą kupić jabłka, które nam nie wyszły. No to nie o to chodzi. My musimy troszkę dopasować się do naszych odbiorców, sygnalizować im pewne rzeczy, takie jak w tym roku ta jakość, i starać się współpracować długoterminowo. Długoterminowo. Nie może być tak, że Jadą jabłka za wagę w skrzyni, słuchajcie, gdzieś tam z drugiego końca Polski ktoś tam je ściąga tu do nas do Grójca i na wierzchu skrzyni połowa jabłek jest spoko, a pod spodem jest chłam i gruz. No, to, to jest w ogóle masakracja, więc naprawdę apeluję o to, żebyśmy się uderzyli w pierś i żebyśmy w końcu zaczęli wymagać od innych, od siebie troszkę większego profesjonalizmu i odłożyli te wszystkie bitewki, wojenki na bok, bo to jest po prostu tragedia.